Zapraszamy Cię serdecznie na kurs, który przygotowaliśmy dla osób, które chciałyby projektować doświadczenia pracowników w swojej organizacji.
Doświadczenia pracowników zwiększają konkurencyjność firm. Pracownicy zadowoleni i zaopiekowani dostarczają bardzo dużą wartość klientom organizacji, także warto z tego skorzystać. Szkolenie jest bardzo praktyczne, przekazujemy praktyczne umiejętności, narzędzia, które będziecie mogli wykorzystać w swoich firmach.
Analizujemy cały cykl życia pracownika, będziemy ustawiać cele, będziemy mapować ścieżkę SIS, będziemy badać, przygotowywać się do badań z pracownikami i prowadzić te badania z pracownikami. Pokażemy Wam wszystko to, co musicie wiedzieć i to, co musicie zrobić, żeby przygotować implementację wypracowanych doświadczeń i rozwiązań w organizacji.
Zapraszamy serdecznie na szkolenie Projektowanie doświadczeń pracowników, szkolenie online 6, 7, 8 października, a po więcej informacji zapraszamy na stronę klientocentryczni.pl.
Zapraszamy.